Siemanczko, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku... Chwila, co jest grane? Dlaczego my jesteśmy w Robloxie? O co chodzi, come on? Aha, no tak, przecież dzisiaj nagrywamy Robloxa, ale nie jakiegoś Robloxa, bo my nagrywamy FNAFa w Robloxie. Five Nights at Freddy's w Roblox. Mm, I z racji tego, że jak widzicie po moich wszystkich tych odznakach tego mikrofonu, tego, tego wszystkiego, to przeszłem wszystko, ale ja bym tego sam nie zrobił, więc mam do pomocy kolegę, który też wszystko przeszedł. Przywitaj się. Halo? Mordeczko, coś ci, coś, coś, coś ci się zac- coś ci zacina. Słyszysz? Zacina cię. Daw.
Ciebie Maniek zaci zacina chyba.
No mnie nie zacina. Dobra, no to jest yy, Davdor jeden, dwa, trzy, cztery, czy jakoś tak on tam ma.
Nie no, Maniek.
Mm, I nagrywamy yy, Forgotten...
Sushibakę.
Tak, dokładnie.
Ja już robię, ja już robię Nightmare'a.
Yy, no, no ale to ja zrobię. Create.
Ale ja już, ja już zrobiłem.
Ale Nightmare pierwsza noc.
No to zrobiłem!
Bo lecimy po kolei.
To zrobił!
No to, to mnie, <laughs> to mnie zaproś.
A, no tak.
Ej, coś nie mogę.
A ty, a ty bierzesz Mariusza, ale ty bierzesz Mariusza Pudzianowskiego?
What? What? E, tak, tylko że nie wiem, czemu coś mi się... Ej, samo mi się włącza! Czekaj, bo coś się zbugowało. Co? Ej, daj mi tego, bo ja biorę. Ja chcę.
To bier Mariusza.
Dobra. Ale coś jest zbugowane, nie wiem.
Och.
Teleporting.
Telepierdnik.
Mm. Loading as make. Aha, dobra. Eee,
Dobra.
skip. Nie wiem, yy, dajemy im cutscenkę do filmu?
Nie wiem.
Tą, co tutaj będzie.
Jak ty chcesz?
No to nie wiem, możemy pominąć, bo w sumie tam nic nie ma. E, tak, widzowie, my już wszystko przeszliśmy, co prawda, w tej grze.
Year after the shutdown of Freddy Fazbear's Pizza the... Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Mhm.
Dobra, to jest tylko jak oni jadą autem i biadolą po angielsku. Tu już jest ciekawiej.
Co ty myślisz, że, że oni nie don't understand the English?
O, jest Freddy. Jest i Freddy, latarki w oczach. W tej nocy będzie tylko Freddy, ale z racji tego, że jest to Nightmare, będzie... Znaczy takie... Nie, w sumie są trzy. Golden Freddy, Marionetka no i Freddy. Noc pierwsza, tryb Nightmare. Najtrudniejszy. Najtrudniejszy jest sześć dwadzieścia.
No i dźwięki.
Okej.
Dobra. Co to jest?
Ej, dobra, czekaj. Ej, tu już mi lepiej chodzi niż w menu, bo tam to mi kurde, je, no, no normalnie przed nagrywkami, jak próbowaliśmy nagrywać, to oczywiście co moja postać robiła?
Dobra, Maniek, ja już idę do generatorów.
Nie dotykałem klawiatury, a postać sama chodziła, a tu już w grze lepiej jest.
Dobra.
Może to przez O B S, ale dobra, trudno.
Ja idę, ja idę się przywitać do Boniacza.
Mam nadzieję, że gry nie będzie ścinać wam na nagraniu. Uruchomiłem to sekund.
Boniacz. Siema, Boniacz. Gdzie masz łapę? A gdzie ma Boniacz łapę? Ja pier.
Co się stało?
Bo się włączyły dźwięki tego, tego bonika, tego pluszaka.
Ja obczałem kamery.
Jezu.
Yy, Freddy jest na cam zero cztery. Czyli jest w... Skoro jest ten, to Freddy jest w dining. Freddy jest w dining obok stage'a.
A dalej jest niedaleko.
A tam jest backstage.
No to niedaleko jest.
Arcade yy, i dwa generatory, południowy i północny. Nie, to jest jakiś chyba wschodni albo zachodni. Ja pilnuję marionety.
Na razie.
Jakby Freddy szedł, to oczywiście zamykam drzwi. Albo ja...
Ja sobie na przypadek włączę...
Wiesz co ja zrobię?
Ja, ja na przypadek włączę sobie performance stats, żebym sobie sprawdził, jaki mam ping.
Ja się tutaj bunkruję.
No co ty robisz?
Phone Game nie potrzebuje twoich rozmów.
Nie no, zostaw go. Zostaw Pengaja.
Phone Guya?
Ko Komgaja. Mam sześćdziesiąt, mam, mam, mam sześćdziesiąt pingów.
O nie, czekaj, bo mi się... A ja mam sto dwadzieścia, przez to, że nie wiem ile ja mam, ale przez tego O B S-a ja mam dużo, bo mi grę normalnie laguje, to tak wcześniej nie chodziło, a ta gra tak wcześniej nie chodziła.
O, zobacz. Ale jak, ale, ale jak my gadamy, ale patrz, jak my gadamy, to ciebie też laguje czasami.
Marionetka? Nie wiem, ale to ustawiłem sobie dobrą tą.
Ale który generator najpierw, najpierw, najpierw się zaświeca?
Ale przecież ja mam dobry komputerek. A na jakiej ty grafice grasz? Bo tam masz tam słabą, jak masz słaby komputerek. Ja mam...
Ja gram na piątce.
No ja gram na maksie i ja nie wiem, czy to nie jest przez to, że ja mam odpalonego Discorda, O B S-a i jeszcze y, tak y, namaksowanego Robloxa, że mi tak gra chodzi.
Jak żuk. Ja próbuję się wspiąć po tabliczce na...
Tak, a propos Five Nights at Freddy's dwa, od teraz na, od FNAFa będziemy mieli trochę przerwy i tak nie wiem.
I właśnie! Kiedy jest FNAF dwójka?
FNAF dwa jest za jakiś... Pierwszy odcinek wrzucę za jakiś tydzień, gdzieś tak, jak ogarnę sobie inną nagrywarkę, bo na O B S-ie sprawdzałem, działa, ale...
To ja się nigdy nie doczekam.
Dosyć! Ej, Freddy dosłownie stoi obok drzwi.
Ty, ty masz w ogóle... Ready?
Nie Freddy, tylko Freddy.
No to próbuj. O nie! Freddy z kałachem.
Freddy!
Freddy z kałachem.
Ej, ale mi się arcade świeci, ja muszę tam iść.
Zobacz, czy generator się jakiś świeci? A generator się jakiś świeci?
Nie, generator nie, ale arcade się świeci, wiesz?
A to biegnie do arkady. Do arkady biegnie. Tymbark. Polska marka.
Ja nie wiem, co z tym... Ja przez tą kamerę mi się ciężko gra. Gdzie jest Freddy?
Dobra. No nie wiem. E, siedzi w pewnie w dining roomie z kałasznikowem. Jakiś żul na niego strzela z kałasznikowa.
Ale ja go nie widzę na razie w dining.
Tak w tym filmiku.
Ja go nie widzę w dining.
No to pewnie jest... To pewnie jest w sesji roomie. No kto do mnie pisze? Pewnie Fedi.
Freddy przebiegł dosłownie obok mnie, ja nawet nie wiem, gdzie on był.
Fedi. Fedi P.
Jezus Maria, jeszcze przez tą kamerę ja ledwo co przed nim uciekłem.
Pyly.
To były centymetry, chłopie, to były milimetry.
Fedi P L. To jest Fedi Pyly. Fedi Pyly. Robisz z tym arkadem.
Ale to w takim razie ja tam nie mogę podejść. Skoro on tam jest... W sumie nawet ja nie...
Kiedy zrobisz arcade'a?
Jestem obok arcade'a, tylko że Freddy tutaj jest.
Nie Freddy, tylko Freddy.
Freddy, tak, Freddy tutaj jest. I generatory pewnie zaraz wywali, więc...
Nie. Ja nie widzę, żeby żaden był w ogóle palony.
Wejdź! Jezu, on tu kampi!
Kabelki się palą?
On kampi dosłownie obok, ja nie mogę nic zrobić.
Nie, nikt nie ma wybryków.
On kampi dosłownie obok mojej szafki, ja nie mogę nic zrobić.
No i się zesrałem, ale się zesrałem. To, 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 to fioletowe oko mi wyskoczyło na mordę.
Czemu? Co się stało? Kurde, ja nie mogę nic zrobić, bo on tu kampi obok mnie. On jest dosłownie obok. Nie, teraz mi Golden Freddy wejdzie i nie żyje. Ja tego nie zrobię, bo on kampi obok mnie.
Maniuś.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Nie jest tak źle. Udało się. Naprawiam arcade'a.
No masz szczęście. No dobrze.
Dobra.
Masz szczęście. Teraz lepiej stamtąd nie wychodź.
My, my mamy szczęście, Dawid, my.
Masz...
Yy, Freddy, z tego co mi się...
Nie, ty masz szczęście.
Z tego co mi się wydaje, Freddy poszedł do... A nie, dobra, nie poszedł.
W końcu generator się jakiś odpalił.
Nigdzie nie poszedł.
Ej, generator się w końcu jakiś odpalił.
On jest tu... Yy, tak, ewidentnie się odpalił. Więc idź je napraw.
Idę zobaczyć do drugiego.
Ja muszę się kryć.
Drugi też jest odpalony. Drugi też się spalił.
No to poczekaj, aż wywali energię i wtedy, bo to ci nic nie da, jak ty je naprawisz. Najpierw poczekaj, aż wywali prąd. Ej, ale mi się wydaje, że szósta powinna być zaraz.
Czyli jednak na samym początku.
Co to było?
No zaraz powinno.
Tego dźwięku nie było.
To, to są te dźwięki tych, e, tych, jak to się nazywa? Tych maskotek, co tam są takie położone postaciami. Na przykład z Freddym albo Bonnim. Bo Chicy chyba nie ma.
A, Freddy? A no tak, bo przecież ten typek strzelał z kałacha do Freddy'ego, a ja słyszałem jak yy, wystrzał, wystrzał z pistoletu albo jakiegoś kałacha. Nie, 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 Freddy, Freddy tu idzie, Freddy.
Freddy czy Freddy?
Freddy! Freddy! Mówię Freddy.
Freddy. O, nie to.
Jest, nawet bez naprawienia gena.
Ale nie, naprawiałam geny.
To powinieneś dostać więcej hajsu ode mnie.
No chyba, że dostaniemy tyle samo.
Szósta am.
A, mm. Jakieś trójkąciki wyskoczyły.
Trójkącik. Hmm, też. No to jest chyba ten, brokat.
Będzie gra...
Czemu tylko czterysta?
siedemset.
To co, ja bym dostał dwieście tylko?
Ja dostałem siedem.
Za tą noc? Gdybym nie grał Nightmare?
Ja dostałem... Ja dostałem siedemset, czyli będę dostał trzysta pięćdziesiąt.
<laughs> Ja dostałem czterysta, bo naprawiłem tylko to coś.
Arkadę.
No tylko arcade'a naprawiłem. Chyba za generatory się więcej dostaje.
Nie no, ale, ale, ale łatwo z tą, ale łatwo z tą trzecią nocą, ale łatwo z tą pierwszą nocą.
Jaką pierwszą? Boże, jaką trzecią? Yy, chcesz drugą noc?
Nie wiem. Możemy.
Dobra, to ja stworzę tym razem.
Tylko się zestram, jak mi Bonnie wyskoczy.
Create. <laughs> Bo właśnie tu już jest Bonnie.
No tylko, że... No tylko, że jest Nightmare.
Yy...
Ja będę, ja od razu muszę zaraszować na tego... Ja muszę od razu zaraszować na tego generatora, bo zadamy.
Dobra, czekam.
Bo nie ma szans, że ja później dopiero pójdę tam. Ja tam Bonnie będzie kampić cały czas pod e, tym, w tym cargo bayu.
Czekam. Stworzyłem już. Dobra. Chcesz być Tom Amber? No właśnie. Start.
Nie, jestem Travisem. Travis Scott.
Trawiskiem. Jesteś trawiskiem?
Jestem trawą.
<laughs>
Dobra. Noc druga. To możemy też tak zrobić w późniejszym, że...
Teraz będzie cutscenka dla Fifów.
Możemy zrobić tak też, że będziemy mogli próbować, zrobimy noc trzecią w następnym.
Ej, a wiesz, że, wiesz, że, yy, wiesz, że Disowski jest chyba, czekaj, chwila, wiesz, że Disowski yy, to jest chyba pierwszy polski youtuber, który nagrał Forgotten Memories do czwartej nocy?
Próbujemy noc czwartą. Nie.
Nie? Kto?
Admiros Chucken.
Nie, on nie, Admiros nie grał y, już czwartej, on tylko do trzeciej.
On... Ale on już... Nie, ale oni już oni, oni skończyli już.
On nie grali, on nie grali czwartej i piątej.
Skończyli.
Nie grali. Zobacz sobie na YouTube'a. Nie grali. Oni nie grali. Yy, dopiero Disowski ostatnio nagrał, tylko nie wiem dlaczego mi się na te, ten film nie wyświetla, ale na komputerze mi się już wyświetla. Ten film.
Nie wiem, się na kompie wyświetlił też.
Ten nowy, co nagrał z... Jak, jak on tam ma na imię? Jaki, jaki ma nick, bo on ma, nie wiem.
Dizowski chyba Minecraft.
Ale nie, chodzi mi o tego typka, który nagrywał z Disowskim noc dru- no Boże, noc czwartą, trzecią.
Nie wiem, nie, nie pamiętam.
Ale nagrywał z kimś.
No chyba, że to był jakiś po prostu bot.
Ale to był fajny odcinek, podobał mi się.
Chyba to był jakiś bo, bocik. Czekaj, zobaczę. Wrażenie wyrąbi gry.
Jaki bocik? <laughs> Jaki bocik?
Bocik jakiś tam.
To by było cik.
Możemy dać... Aha, czekaj, bo ja chyba nie mogę wyświetlać linków. Jak już gadamy na temat tego kanału Disowski, to mógłbym wam dać link, bo polecamy też kanał Disowski.
Chwila, eee, Disowski. Bonnie. Bonnie.
Gdzie ty jesteś?
Ale czekaj.
Yy, a wiesz, jak działa Chica w tym? Wiesz, jak działa Chica w czwartej nocy?
Nie.
No to jest zmiana planu. Wtedy ty idziesz na arcade'a, a ja idę na Chica. Bo Chica jest łatwa do opanowania, tylko nie wiem, jakby ci to wytłumaczyć. Ale ja wiem, jak ona działa. Ona jest bardzo... Bonnie? Okej. Boję się tego, że... Co? Nie no, niemożliwe, że te one tak występowały.
No, ale on z nikim nie nagrywał.
Co? Nagrywał. Bonnie tu idzie.
Która godzina?
Nie wiem. Druga.
Aha. Jezus, cupcake. Co to robi cupcake?
<gasps> Widziałem Bonniego przez drzwi. Cześć.
Pizza.
Cześć. Ale Chica jest od czwartej nocy, do trzeciej jest Foxy. A już się dostaje chyba ten, a my mamy wszystko już.
Ale,
Dining, ale to... Czyli Bonnie chodzi przez loading dock do security office, przez part and service też lubi.
ale to ile on nagrał? Ej, ale czekaj. Chwila. Ale...
I ten korytarz tutaj.
Ej, a ile, ile w ogóle tego? Ile um, odcinków nagrał z Forgotten Memories Lisowski?
Trzy.
Aha, bo ja sprawdzam drugi.
Nagrywał trzy.
Nie, nie wiem,
Do tej pory, nie wiem, czy nagra piątą noc. Bardzo by mnie to ucieszyło, ale...
nie wiem, może, może mi się nie zaktualizowało jeszcze.
Ale on to już dawno nagrał.
No chyba, że jestem głupi.
Chyba wczoraj albo przedwczoraj.
No chyba, że jestem, chyba, że jestem głupi. No to czekaj, zobaczę. No pewnie, no pewnie odpaliłem tryb Susa.
Bonnie tu idzie znowu. Bonnie tu idzie. Znowu tu Bonnie idzie.
Ja ci dam Bonniego.
Znowu tam stoi i mnie nie widzi.
Ja Bonniego nie lubię, kiedy mi wyskoczy.
A dlaczego nie zrobili na przykład yy, Bonę albo coś takiego, tylko Freddy, ale Freddy też jest fajny. Dobra, jak coś, to zamknę drzwi.
Benny. Ej, mam pomysł. Zmiana Bonniego. Nie będzie Bonnie, tylko będzie Benny.
O kurde, dobra, udało mi się zamknąć drzwi.
Ej, to nie będzie... O dzisiaj to nie jest Bonnie, to jest Benny.
Benny, nie żaden Benny, tylko Bonnie. A to ma być, jeszcze jest Freddy. Ale dobra, to już nieważne.
Nie, to będzie... To będzie Bonnie.
Nie, Arcade się świeci. Freddy tu jeszcze potem idzie.
To będzie Sony.
Przepraszam, Freddy idzie. Arcade się świeci. Chyba że ja przejdę przez Part and Service i...
Ja cię błagam, że nie umierasz.
Prawie umarł. Ej, właśnie, na Nightmare'ze mam jedno życie, Dawid. Ja muszę przejść przez Part and Service, bo tutaj...
No nie!
On się tam zablokował. On się zablokował w naszym biurze. Ja stąd teraz nie mogę wyjść.
Kto?
Jak coś, to się tylko arcade świeci, nie żadny generator. Wyszedł.
Bo ja myślałem sobie z długo...
Ej, ja teraz tego nie zrobię, bo...
To trzeba było to tutaj hard mode zrobić.
Znowu pistolet.
O nie, generator.
Tak, generator i Boże Święty, dostałem zawału.
Drugi się świe...
Gdzie jest Bonnie?
drugi się pali.
Nie, arcade, ja muszę iść do arcade'a. Jezus Maria! Nie!
Ja pier... No to przegraliśmy.
No już się nawet... A to już się nie opłaca, właśnie, bo ja nawet jakbym się schował do szafki, to już się nie opłaca. Przegraliśmy.
To już nie, to się już nie, to już jest nie do przejścia, no właśnie. To już jest nie do przejścia.
No.
Oksygen zabiłby nas obu dwóch.
A tak szczerze, jakby nie, jakby nie było oksygena i generatora, to by było za łatwe.
Jakby... No to by byłoby zbyt easy. No chyba że oni by bez przerwy w- przychodzili do biura.
No.
Dobra, chodźmy do lobby i zakończmy ten odcinek. Mm, dobra. Ale Forgotten Memories szybko.
Mam nadzieję, że nie będzie ścinek.
Yy, no, nie wiem, ja chyba będę w ogóle... Zastanowię się jeszcze nad serią z takiej jednej gry, nie związanej ze, ze FNAF-em, ale to by był My Summer Car. Ale to zobaczymy. Dobra, więc chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Ty jesteś u mnie na serwie, chodź się pożegnamy. Jakiś bekon tu idzie. Ej, jakiś bekon tu jest. To jest jakiś bekon.
Już jestem.
Dobra, więc to by było na tyle tego odcinka.
Jakiś youtuber tutaj jest.
Jezu, pełno ludzi się tu teraz musi zlatywać, więc to by było na tyle tego odcinka. No i cześć!